O kurde. Udało się odpalić live'a. To idziemy, Sunia, do lasu. Idziemy. Jest live z lasu. Super. Łapeczka w górę. Nie da się? Idziemy z Sunieczką do lasu. Mam nadzieję, że odbiera dobrze. Zobaczę sobie później powtórkę. Widzicie, jak Sunia idzie? A się męczyłem, żeby to odpalić. Strasznie. I tak jest zero osób. O, leci samolot, helikopter leci. Widzicie? Widać go? Helikopter. O, teraz widać. Dobra tam. Patrzcie, Sunia, co ty żresz? Nie wolno. O, jedna osoba, witam. Miał być dzisiaj spacerek z Sunią w lesie, jest. Udało się w końcu. Zrestartowałem telefon, się udało. A jest czat? Czat na żywo. Jest czat, nikt nic nie pisze. W tym lesie się działy rzeczy. Co niedziela z nią chodzę do lasu. Idziemy, Sunieczka. Kupkę już zrobiła. Może kiedyś pójdę wieczorem w nocy do lasu z nią. W ogóle zrobię kamerkę na mnie. Siemanko, siema. Jestem. Dobra. Z powrotem na Sunię. To gdzie my tu dojdziemy? Nad staw, tak? Chyba jo. Na kaczki, Sunia, idziemy. O, pociąg jedzie. Za tym pociągiem jest dalej las. I krążyły na osiedlu legendy, że to jest las czarownic, że tam straszy czy coś. A ile tym prawdy, to nie wiem. Raz to mnie tak postraszyło na ognisku w lecie z kumplami, że jak wróciłem z ogniska, komary mnie tak pogryzły, że miałem bąbel na bąblu, nie? Chyba z 1000 bąbli miałem. Miałem krótkie spodenki na nogach, na koszulce, znaczy krótką koszulkę i mnie pogryzło. Spaliśmy.
W tym lesie, przy ognisku w nocy mieliśmy szałas, znaczy się namiot. O, tam jedzie jakiś kład albo motor crossowy. O, znowu coś leci. I tak sobie chodzimy po lesie. Ognisków robiliśmy. No widzicie, las, nie? Normalnie las. O, trzy osoby, witam serdecznie. Idziemy ze Sunią na spacerku. Po lesie, po polach. No Sunia nie pij z kałuży. Sunia niucho, trop złapała zając. Kot, Sunia kot. Sunia kot. A się ożywiła, jak jej powiedziałem, że kot. Jak wyjdę z lasu, bo tu mogę bezpiecznie ją nagrywać, tu mi nic nie grozi, żadne auta ani nic, to zakończę. No będzie krótki live, 20 minut góra. Jest już ten staw. I tu powinna być ścieżka w prawo, w lewo znaczy się. Czy ja w ogóle poszłem w złą stronę? Się zgubię. Zgubię się w lesie, to wzywajcie pomocy. <laughs> Nie, żartuję. Tu się nie zgubię. Mam nadzieję, że odbiera elegancko, bo u mnie jest elegancko. Zresztą sobie zobaczę powtórkę, czy jak to odbiera. Taki las, a tam śmieci w oddali jakieś. Cześć, Unieczka, niuchasz? Jedynie z nią w niedzielę chodzę do lasu, bo w niedzielę ojciec idzie w poniedziałek do roboty, on idzie wieczorem z psem. A idę po południu o 15 i mogę iść z nią do lasu. A rano jak z nią zawsze chodzę o 11, to aż tak daleko do lasu nie idziemy, tylko na osiedle blisko. No. Dobra, jest staw. Widzicie? Staw. Pójdziemy na staw, na kaczki. Nie wiem, czy będą kaczki, czy kaczki odleciały. O Boziu, Sunia, będzie kompu, kompu. Nie będzie kompu, kompu, nie bój się. Po tym błocisku. Sunia by się wstydziła. No widzicie staw?
Tak, ktoś rozbił namiot w stawie. <laughs> Widzicie staw? Tu jest druga część stawu, tu jest ścieżka przez ten staw. Tu niekiedy łowili ryby, a podobno tu krowy topili. I szczeniaki, i kociaki, ale ile w tym prawdy, to nie wiem. Co, Sunia, będziesz miała młode, to je potopimy w tym stawiku, tak? Żartuję. Dobra, Sunia, idziemy z powrotem. Chodź z powrotem, nie ma kaczuszek. A są kaczuszki, patrzcie. Są kaczuszki. Siema! Kiedy FIFA? W środę. Dzisiaj live z spacerku z Sunią. Poziomo. No, Sunieczka, idziemy z powrotem, chodź. No, kaczusie. Kaciusie. Tam idą jakieś bajtle. No, chodź, Suniu. Chodź, chodź. No, ciuśka. Idziemy. No, młodziutki, 3 lata ma. A nie wchodź do wody. Nie wchodzimy do wody. Patyczek masz? Patyczek? No weź patyczek, weź. Nie, nie wchodzimy do wody. <laughs> Widzicie? Jak gryzie patyk. No, mo, frajda mo. Cio, idziemy? Jak była mniejsza, młodsza, to rozrabiała, niszczyła panele, podłogi, wykładziny, tapety, łóżko całe zniszczyła. Straszny to był rozrabiaka. Ale tylko jak ja byłem w domu, jak była sama, to była grzeczna. Czekała pod drzwiami i płakała. Chodź, Sunia.
No, nie bój się. Idziemy.
Czekaj, bo ja jestem obok, teraz jestem obok statku.
No, ale moja akurat robiła na odwrót, nie? Chodź.
Ja chciałem dzwonić do ciebie, a ty gadałeś o to. Ale to ci chodzi, że jesteście teraz tam jakby nie mojego domu na prawo, tylko na lewo.
Sunia po prostu. No, chodź, Sunia. O, się nie odzywałem, bo tu jakiś młodzieniaszek się kręcił. Młodzież, synek jakiś. Umówił się z kumplem. Gdzie jesteś? Na stawie. Coś ty cię podzizgało cię, gdzie ty poszedłeś? O kurde, jakie błocisko. Masakra. Sunia, jeszcze się utopiemy. No pójdź, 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 idź, idź. Nie wiedziałem, że tu będzie takie błoto. O, masakra. Masakra. Słyszycie, jak mi buty? Patrzcie moje buty. Masakra. Do mycia, do czyszczenia. Dobra, już się uspokoiło. Zaraz kończymy live'a, bo już wracamy powoli na osiedle. Żebym ja tylko nie pobłądził. Gdzie ja w ogóle jestem? Zaś błoto. Trochę mniejsze. Jestem po tej stronie torów. To tam powinno być osiedle. Tu widzicie komin. Wiecie, że ten komin jest wyższy od Pałacu Kultury? On ma ponad 250 metrów.
Kiedyś weszli na ten komin i zrobili zdjęcie całego osiedla. Oczywiście weszli na ten komin, przedostali się przez ten nielegalnie, nie? Przez bramę i się wdrapali. On jest czynny, ten komin, normalnie. Zrobili ten. Rozbudowali elektrownię i komin jest czynny. Tam są jeszcze trzy kominy. Takie mniejsze, dwa już chyba zburzyli. Wysadzili, a jeden jeszcze stoi. Dobra, chyba idziemy tu, nie? Nie, tam nie ma ścieżki. Tu jest ścieżka, o. Tam idzie jakiś facet. Pewnie z psem. Tu chodź. No, grzeczna. A co tu jest? Czyżby dziki rozkopały? No to wygląda, że to sprawka dzików. Na bank dziki rozkopały. W ziemię szukały jakichś żołędzi. No, idziemy, idź. Już jesteśmy blisko, chodź. Tu nie, tam nie, tam nie. O, pociąg jedzie. Z Katowic. Kurde, już się zmęczyłem. Tu dalej dziki rozkopały. O, Sunia coś zauważyła. Co jest, mysz? Sunia, spokojnie. A, piesek. Gdzie ten piesek? Ja wiem. A to tutaj dziki rozkopały? O kurde.
Wyleje to bomba.
Oni się znają. A moja się boi.
Boruś, nie właź te błoto.
No, moja się boi. Idziemy.
Co się tak upierdoli te kurczę?
Słucham?
Sprajem cię machli?
Nie, a czemu?
Żółte takie plamy.
To ja nie wiem. Nawet nie widziałem.
Z tej strony.
Zobaczę, jak będę w domu.
Tu, łokieć.
Nie mam pojęcia. Dziękuję za informację. Do widzenia.
Hop mi mówi, że mam żółte. I faktycznie mam żółte. Ciunia. Powoli, spokojnie. Widzicie? Jakie żółte? O, żółte. No, idziemy. Mało osób na live, bo to live'y pionowe, to nie FIFA. To ludziska nie wchodzą. Już kończymy powoli. 20 minut, tak jak mówiłem. Znaczy nie mówiłem, teraz wam mówię. 20 minut po lesie spacerku. I może w niedzielę się odpalę znowu. O, samolot leci, tylko gdzie? A nie widzę, nie widać, chmury są. Chmury są, nie widać. Za chmurami. Czego ja się upitoliłem, to mnie zastanawia. Nie mam pojęcia. Nigdzie się nie wywróciłem, może się gdzieś oparłem. A żeby tu aż... Nie wiem. I na plecach. Wygląda trochę jak pleśń. Widzicie? Dziwna sytuacja. Jak to pachnie? Nie, jak gówno. Sunia! Sunia! Nie wolno, wypluj to. Jakieś gówienko znalazła i się ociera. Będzie jebać, śmierdzić. No, idziemy tu. Wypluj to już. Wypluj. Fuj. Ani wam tego nie pokazuję. Jakieś zwłoki szczura albo czegoś. Albo jaszczurki. Myszy. O, 4 osoby i 3 łapeczki w górę. Fajnie. Idziemy po lesie, po polach. Widzicie las? Na osiedlu. Za osiedlem w sumie.
Jakbym miał więcej osób, to by było fajniej. No i tak dobrze, 3 osoby. No idź, idź. Co się zatrzymujesz? Idź. Tam nie idziemy, nie. Tu już wracamy. Siunia. Co tam jest? Nic tam nie ma. Sunia. Sunia! Sunia! Co tam niby jest? Nic tam nie ma. Chodź z powrotem. O, widzicie? Widać to? Ogień z elektrowni, albo z kopalni, albo z huty. Z huty chyba w Bytomiu. Idziemy. Nie wiem, czy to widać. No, idziemy. Jak już powoli wychodzimy. Tam jest elektrownia Zabrze. Idziemy już do domku. Nie, tu nie, do domeczku. Domku. Domku, domku. No i co się boisz? Nie bój się. Ma już założoną obrożę przeciw pchłom i kleszczom, bo już powoli się wiosna zaczyna. Dzisiaj było 20 stopni. No jeszcze liczę, że jeszcze w maju może, albo na święta wielkanocne. W tym roku na pewno spadnie śnieg, ale czy tej zimy? Chociaż w sumie to zima się kończy. Bo śnieg na pewno w listopadzie albo w grudniu jeszcze spadnie w tym roku, ale czy jeszcze tej zimy? Wiecie, jak Sunia śniegu uwielbia. Jak się buja w śniegu, skacze jak opętana, jak podzizgana. Dobra, bo tam jacyś ludzie są. Zakończymy sobie już. Sunia się z wami żegna. Ja się z wami żegnam. Na razie. A jak to zakończyć teraz? O, to jest pytanie.